Lubię gwiezdny anal.
Czego kurwa? Który kutas śmie mi przerywać masturbację przy oglądaniu gejowego porno?
Ano ja.
Megatronie, to nie było d...
Zamknij mordę i zacznij słuchać Arachnid.
Starscream, słyszałeś o projekcie Chuj?
Projekcie czego?
W skrócie oznacza cyberhiperupierdalający jebator. Chuj to hiperwibrator, który ma moc tysiąc razy większą od najpotężniejszego młota pneumatycznego. Tak szczerze to nie wiadomo co to jest, bo transportowiec, który miał go do nas dostarczyć, pierdolnął w meteoryt i rozbił się na powierzchni Ziemi. Załodze statku nic się nie stało, ale kiedy dostali się na nasz pokład, zapomnieli zabrać prototyp.
Niech zgadnę, mamy dostać się do transportowca, znaleźć prototyp, przy okazji go przetestować i na koniec mamy go dać tobie, Lordzie Megatronie.
Nie tak. Po odnalezieniu chuja macie go do mnie dostarczyć i dopiero go przetestować, na mnie hehe, do dzieła pały jak chcecie z niego skorzystać.
Megatronie, Arachnid to dziwka.
Sam jesteś dziwka.
No wiem, więc panie ruchaczu, proszę niech ktoś inny się ze mną wybierze.
Kurwa mać, nie pierdolcie mi tu i idźcie kurwa szukać prototyp.
Pry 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 pry.
Nie prykaj mi tu.
Och, jaki jesteś dziś żartobliwy.
No jasne, nie dość, że Megatron znowu mi dał beznadziejną robotę, to muszę ją wykonać z taką pizdo psycholką jak ty, więc chcę umilić czas.
Starscream.
O co chodzi?
Idź do piekła.
Już w nim jestem.
Nic dziwnego, że Megatron daje ci takie roboty, skoro jesteś taki irytujący.
Dobra, koniec pierdolenia. Idziemy do wraku transportowca.
Tak swoją drogą, skoro ten transportowiec jest parę kilometrów dalej, to dlaczego do diabła wylądowaliśmy na takim zadupiu zamiast od razu lecieć na ten wrak?
Może żeby pójść na spacer.
Starscream, jesteś genialny. W nagrodę chcesz Mentosa?
Nie, nie ufam ci i nie wezmę niczego od ciebie.
No to może dwa?
O kurwa, jasne, że chcę. Mniam, mniam, ale dobre. Zaraz, dlaczego się nagle zrobiło ciemno?
Szefie, patrz co znaleźliśmy. Szybko go obudź.
Nie, mamo, proszę cię, nie gwałć mnie znowu. Ach, to tylko autoboty. Zaraz. Autoboty? Ratu unku u Arachnid.
Gdy cię znaleźliśmy, nigdzie jej nie było.
Pierdolona zdradziecka suka. W tych mentosach musiał być środek usypiający. Teraz zagarnie chwałę dla siebie, kiedy zdobędzie hiperwibrator. Zaraz, a wy co tu robicie? Nie mówcie, że wy też szukacie prototypu niezbędnego do projektu chuj.
Projektu czego?
Kurwa mać, wygadałem się. Zaraz, skoro nie szukacie chuja, to co wy tu robicie? Moment, nie mówcie, że znowu szukacie stacji benzynowej, gdzie podają benzynę o smaku wódki.
Dość dobrze nas znasz, Starscream.
Co się ze mną stanie?
Oddamy cię na złomowisku, gdzie przerobią cię na części do myśliwca lub Gundama. Hehehe, żartowaliśmy. Zostawimy cię i Dalej będziemy szukać stacji benzynowej, gdzie podają benzynę o smaku wódki.
Optimusie, popatrz na mnie.
Co to ma być?
Kurde, ten słodki face zawsze działał na nokauta. Dobra, chuj z tym. Chcę odpłacić się Arachnid. Jeśli pomożecie mi jej wpierdolić, to wskażę wam lokalizację chuja.
Przypadkowo zdradzając lokalizację tego urządzenia, tym samym nie zdradzasz Megatrona?
Może, a chuj mnie to. Ta Arachnid mi zapłaci za zrobienie ze mnie debila.
Nie rozumiem, co mówisz, ale myślę, że możemy się zabawić. Dobra, podaj lokalizację tego prototypu.
Jest dwadzieścia kilometrów na południowy wschód.
Dzięki, chcesz w nagrodę Mentosa?
Nie, drugi raz się na to nie nabiorę.
No to może dwa.
O kurwa, jasne, że chcę. Mniam, mniam, ale dobre. Zaraz, o kurwa, znowu się na to nabrałem.
Wstawaj, zboczona mendo.
A, a, tylko nie w dupę. Niech zgadnę, nie zamierzacie mnie wypuścić, bo jestem dwulicowy i jak wpierdolicie Arachnid, to zamierzacie zniszczyć prototyp projektu chuj i mnie zostawić na pastwę losu.
Dość dobrze nas znasz, Starscream. Arsi, pilnuj go, dopóki nie wrócimy. Niezbyt mam na to ochotę, ale mówi się trudno. Hej szefie, skoro Megatron chce taki prototyp, to czymkolwiek jest musi być potężne. Oj tam, oj tam. Jak zawsze skopiemy dupy złym gościom. A, a, albo nie. Ha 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 ha, podziwiajcie chuja. Ktokolwiek go wynalazł, musiał być geniuszem. Każdy, kto zostaje porażony promieniem tego wibratora, zostanie sparaliżowany, a najlepsze jest to, że to nie wszystkie jego funkcje. Poznam je potem, jak sparaliżuję was i was zgwałcę na śmierć. Noż ja pierdolę, tylko nie to.
I dlatego Shockwave ma działo zamiast lewej ręki.
Ja pierdolę, to najbardziej bezużyteczna historia, jaką słyszałam.
To możesz opowiesz swoją? Może jakieś niezapomniane wspomnienie?
Jaki ładny kolo. Nie. Nie ma co opowiadać.
Więc to taka jesteś, opowiadam historyjki, by umilić nam czas, a ty ciągle chcesz milczeć, przez co mówię sam do siebie. No dobra, skoro nie chcesz mnie słuchać, to spędź ten czas w ciszy i samotności.
O w mordę zabił się. Hia hia ha i ha ha hia hia. Ciebie, żółty robociku, wyślę cię na złomowisko, by przerobili cię na części do wyścigówki lub Gundama. Zajebiście zrobiłam, dawając Starscreamowi środek usypiający, przez co natrafił na was i wskazał lokalizację tego transportowca. Teraz nie tylko wrócę do Megatrona z hiperwibratorem, ale też z jego najgorszymi wrogami. Optimusa pewnie będzie korzystał jako dmuchana lalka, a tym zielonym jako pojemnik po kondomach. Teraz pozostało mi zajebać Starscreama i ukryć jego zwłoki. Kurwa mać. Co żeś zrobił?
Jak to wytłumaczę Megatronowi? B I, szacun dla ciebie, nie tylko odebrałeś Decepticonom ten hiperwibrator, ale też dzięki temu mogłem go naprawić i odwrócić działanie sparaliżowania. Dowiedziałem się też, że ten hiperwibrator ma więcej funkcji. A jakich? Nie wiem. Kto wie, jak Megatron chciał go wykorzystać, ale lepiej byśmy się tego nie dowiedzieli. Lordzie Megatronie.
Witaj Arachnid, udało ci się zdobyć urządzenie niezbędne do projektu chuj.
No jasne, popatrz.
Co to kurwa ma być?
To przecież ten hiperwibrator.
Nie rób ze mnie idioty, to nie jest chuj. A poza tym gdzie podział się Starscream?
A tu.
Starscream?
Starscream?
Co się stało?
Długa opowieść. Powiem tyle, że ta pizdo pajęczyca oszukała mnie i zostawiła na śmierć.
To prawda Arachnid?
Megatronie, ja to wyjaśnię.
Co wyjaśnisz? Że zostawiłaś mojego najlepszego erotycznego niewolnika i nie odnalazłaś prototypu wibratora?
Co do tego wibratora to niezupełnie. Prawdziwy prototyp jest tu.
Że co, jak to możliwe?
Prototyp, jaki odnalazła Arachnid, który potem został zniszczony, był tylko pierwsza wersją i był niedoskonały. Ten wibrator jest drugą wersją hiperwibratora chuj i został stworzony na wypadek, gdyby coś się stało pierwszym.
Jak ty kurwa przeżyłeś? Myślałam, że zostawiłam cię na śmierć Autobotom.
Gdy byłem w niewoli, udawałem, że się zabiłem. Gdy wszyscy poszli, dostałem się do transportowca i odnalazłem tą ulepszoną wersję chuja. Na wszelki wypadek, zanim wyruszyliśmy, przeglądałem wszystkie dane z projektu chuj. Dowiedziałem się, że na wszelki wypadek, gdyby próba zdobycia pierwszego prototypu zakończyła się niepowodzeniem, zrobiono drugi hiperwibrator. Prawda, Shockwave?
Zgadza się, Starscream.
Shockwave?
Shockwave?
Przypadkowo nie jesteś na wakacjach na słońcu?
Właśnie z nich wróciłem. Wracając do tematu, to ja jestem twórcą projektu Chuj. Zaplanowałem plan, na wypadek gdyby prototyp do nas nie dotarł. Wiedziałem, że podczas misji ratunkowej coś może wyjść nie tak, więc stworzyłem dwa prototypy wibratora i ukryłem po innych częściach transportowca.
Dlaczego wszystkiego od razu nie powiedziałeś?
Obawiałem się, że ktoś z twoich sługów może się wygadać, więc ukryłem tą informację. Wiedziałem, że ktoś z was zdobędzie informację o drugim chuju. Wszystko, co zrobiłem, było dla projektu Chuj. Dzięki niemu pokażemy Autobotom, gdzie ich miejsce.
Widać, że Starscream dał nam potężną broń nie tylko do zabawy erotycznej, ale też do pokonania Autobotów. Shockwave, przygotuj ten hiperwibrator do rozpoczęcia projektu chuj.
Tak, panie.
Arachnid, za karę, że zdradziłaś Starscreama i zaszkodziłaś misji ratunkowej, zostaniesz zgwałcona milion razy przeze mnie i Starscreama do tego stopnia, że będziesz w ciąży i urodzisz armię moich erotycznych sług.
No nareszcie jakaś kara, na jaką ona zasługuje.
Nie, nie chcę mieć dzieci z takimi pojebami jak wy, nie zapładniajcie mnie jak to zrobił Breakdown.
A pierdolę to. Shockwave, użyj hiperwibratora, by ją sparaliżować.
Nie, tylko nie to.
No to do Ruchańska by się szło. O, o, ha, a, hu,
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 O, O, H, A, U.
O, O, H, A, H, U,
O, O, H, A, H,
O, O, H, A, U.
O, O, H, A, H,
O, O, H, A, H,
O, O, H, A, H.
O, O, H, A, U.